Wolniej, wolniej.
Ukochałaś prawdę, sprawiedliwość, wolność, solidarność. Płaciłaś za to wielką cenę przez całe życie, zarówno w okresie PRL-u do 1989 roku, jak również w okresie III Rzeczypospolitej. Nie oczekiwałaś nigdy splendoru, aplauzu, ani korzyści osobistych, korzyści doraźnych. Żyłaś skromnie, można powiedzieć w biedzie. W wielu okresach żyłaś w biedzie, również w okresie III Rzeczypospolitej. Tę biedę przerwał premier Jarosław Kaczyński, który poprawił twój stan bytowy ku naszemu wielkiemu zadowoleniu. A profesor Lech Kaczyński, prezydent, uhonorował cię wysokim odznaczeniem państwowym. Wcześniej byłaś spychana na margines. Swoją prawdę niosłaś do wszystkich rodaków. Byłaś wszędzie.